Miałam problem z tymi markerami. Niektórzy mówili, że są super następstwem Tooli Art. No to się skusiłam, bo chciałam sprawdzić. W Tooli Artach bardzo podpasowała mi ta końcóweczka. No a te mają taką samą i tę samą grubość i zobaczcie, ile kolorów. A cena mniej niż dwieście złotych. Trzeba odpowiednio aktywować takie markery. Najpierw je dokładnie strzepujemy, później odpowietrzamy końcówką do góry, naciskając ją, a później w taki sposób aktywujemy, żeby tusz, farba zaczęła lecieć. No i jak już leci, no to w teorii jest wszystko super. Tutaj jest przepiękna pigmentacja, więc te kolory naprawdę robią wrażenie. No i tak to wygląda na wzorniku. Jak widzicie, jeszcze niewiele z tych markerów przetestowałam. Na początku sam wzornik mnie zachwycił, później kiedy usiadłam do kolorowanki, no to miałam trochę zgrzyt. Ale zaraz Wam powiem dlaczego. Myślę, że tymi markerami ogólnie pokolorujecie każdą kolorowankę. Ja zaczęłam od małej syrenki, ale jest tu trochę miks. Większość to jednak te markery. Tutaj na przykład zielony, brązowy, takie różne niebieskości. Krycie jest super, ale niestety zostają takie maziajki czasami, więc trzeba położyć dwie, trzy warstwy. Porównałam sobie tutaj Tooli Arty właśnie z Livi Louis. Po prawej macie Tooli Arta. Końcówka niby ta sama, ale jakby trochę bardziej ostra. I ta linia, widzicie, wychodzi taka troszeczkę węższa. Tooli Art mi troszkę przerywał, musiałam dopuścić tuszu. No a Louis czy Livi, no tutaj w tym teście sprawdził się idealnie. No i stwierdziłam wtedy, że przecież Tooli Arty też czasami zostawiają takie odcięcia, a za jedno opakowanie, dużo mniejsze, zapłacimy tyle samo, co za sto sześćdziesiąt osiem kolorów tych markerów. W opakowaniu były też końcóweczki i jestem do nich coraz bardziej przekonana. Testujemy je bardziej szczegółowo?